No dobra. Cześć siemanko, ja jestem Marcin Play Games. W tym filmiku, jak widzicie, ekran mojego komputera. Nagrałem to komórką i dzisiaj daję wam wybór. Daję wam wybór gry, którą byście chcieli, żebym nagrał. Macie tutaj do wyboru Unturned, Proxy to nie zwracacie, to na to też. Tak, Blockade, GTA Nostalgia League of Legends to nie jest moja gra. GTA, South Park, Need for Speed World, Counter Strike, Nexon Zombies, Minecraft, eSport, FIFA World, GTA, no, FIFA 13, Crossfire Europe, or Europe. Co ja gadam, jakie Europę. Ogółem wszystkie gry są spoko, naprawdę. No i dobra. <clears throat> W tym filmiku właśnie tylko chciałem wam pokazać. Znaczy, macie wybór, nie? Z tych wszystkich gier, czyli łącznie 2, 4, 6, 8, 10. Tak dobrze? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 20, 23, 22, 23 gry do wyboru macie. No i możecie wybrać jedną z nich, albo mogę nagrać tam parę po kolei. No dobra. To cześć.